Ale ten dzień był strasznie długi, co? Serio? Ojej, patrz, nie zgasiłam. <laughs> No najwyraźniej nie. Ale wiesz co, jak tu zimno jest. Ty szłaś ostatnia, pędź to zgasić.
No ale ty jesteś bliżej.
Ale to tak nie działa. A mi tam nie przeszkadza, że jest zapalone. Ja mogę iść tak spać. Czy ty jesteś normalna? Ale mi to nie przeszkadza. Idź to zgaś. Misia, nie wciskaj mi kitu, że śpisz. Wstawaj. Wstawaj, zgasić to światło. Dupa nie spanie.
No przecież śpię.
No, to patrz teraz, to patrz teraz. Idź zgaś światło, bo ty byłaś ostatnia.
Nie.
Już.
Oh, no nie mogę.
Dobra. Muszę jeszcze siku.